Siemano! Dzisiaj pokażę wam recenzję kostki YuXin Unicorn. YuXin Unicorn. I pokażę wam plusy i minusy tej kostki. A więc zaczynajmy. Na początek kostka jest na kolorowym plastiku. Kupiłem ją od Hipopotama za 40 zł. Jest świetna. Tak. Kosztuje około 40 zł, jak mówiłem. Pokażę wam budowę. Budowa. Można to rozdwoić na części, tak, na dwie części. O. To ma taką budowę. Zaraz wam pokażę jeszcze porównanie do mojej cebuli i Aolonga w wersji drugiej. Moju cebula. Oj. Moja cebula ma trochę inny, ale w sumie nawet bardzo podobną budowę. Za to moju Aolong w wersji drugiej ma nieco inną niż cebula. Tu mamy cebulę. Jest bardzo podobna. Tu mamy do Aolonga. No jest troszkę inna, ale to jest po prostu mniejsza kostka. Narożnik możemy oczywiście rozszczepić na trzy części. Na trzy, tak. No tak. No, oj, jest tłusta w środku, bo ją smarowałem. Ale no dobra, nie rozszczepię, nie mogę, no. Trudno. Ale jest to bardzo dziwna budowa. Krzyżak normalnie taki troszkę inny, ale bardzo fajny. Nie rozkręcałem tej kostki, jest widać na maksa skręcona. Więc jej nie odkręcałem, chociaż jakbym ją odkręcił, to by było super kostka. A więc tak, przejdźmy do poruszania się. Kostka bardzo szybka, zwinna.
Bardzo szybka, zwinna. Bardzo zadowolony jestem. Tylko troszkę denerwuje mnie ten fluo pomarańczowy taki, jest bardzo podobny do czerwonego. Odcienie są bardzo dobre. Ścina, zakręty bardzo duże. Oj. No, jest nawet trochę za luźna, nawet jak jest dokręcona. O, więc takie pół klocka ścina. No, tylko wada jest taka, że jest na kolorowym plastiku i nie można na zawodach. Można oczywiście dokleić sobie czarne naklejki na to, ale moją główną kostką jest Moyu Aolong w wersji drugiej. Także to chyba na tyle z mojej strony. Trzymajcie się ciepło, subnijcie, lajknijcie kanał, skomentujcie film, lajknijcie film, polubcie naszą stronę na Facebooku. Zachęcam też do wejścia na stronę hipopotam.eu, gdzie można zakupić taką kostkę w bardzo przystępnej cenie. Są też na białym plastiku kostki, tak chyba Yuxina, i na czarnym, chociaż nie wiem. Ale zachęcam do oglądania naszych dalszych filmów. Także trzymajcie się, cześć!